Siema, w dzisiejszym filmie pokażę Wam dwie rzeczy, które mogą doprowadzić Waszą drukarkę do tragedii, jeżeli nie będziecie jej dobrze pilnować. Chodźcie. Pierwszą, na-, najgorszą rzeczą, która może się stać, jest tak zwana bulba, która zakleja cały ekstruder. Przyczyną tego jest odklejenie się filamentu od stołu, czyli najczęściej będzie to zużyta powierzchnia płyty ze stali sprężynowej, co powoduje, że filament nie przykleja się już tak dobrze jak do nowej płyty. I to dotyczy płyty i gładkiej, i teksturowanej T X T, i satynowej. Wszystkie płyty. Może okazać się, że trzeba będzie wymienić płytę na nową lub zmienić parametry wydruku, między innymi prędkość druku lub zmienić w ustawieniach wysokość dyszy nad stołem. Mamy tutaj przykładowe pozaklejane ekstrudery, jakie przyjeżdżają do nas na serwis. Jak jest ta bulba jeszcze mała, to w większości wypadków wystarczy włączyć grzanie ekstrudera i szczypcami wszystko odkleić. Szczotką ze stalowymi włosami można ładnie wyczyścić blok grzejny. Ale są te sytuacje, kiedy zostawimy drukarkę na przykład na całą noc albo dłużej i wtedy filament zaklei całą obudowę ekstrudera, ale od grzałki i czujnika temperatury. W takiej sytuacji trzeba wszystko wymienić. W osobnym filmie poka-, pokazuję taką sytuację, gdy mieliśmy oryginalnie sklonowaną drukarkę od Prusy w naszym serwisie do wymiany całego ekstrudera. Link do naszego sklepu znajdziecie w opisie. Nie będę Was zanudzał klikaniem przycisków pod tym filmem, bo to już na pewno wszystko wiecie. Mniej groźną rzeczą, która się może w-, wydarzyć, jest tak zwany zmielony filament przez koła zębate ekstrudera. Może to spo-, może to być spowodowane z, na przykład zużytą dyszą i trzeba wymienić ją najlepiej na nową or-, oryginalną od Prusy albo od E trzy D. Wystarczy wymienić albo wystarczy tylko przeczyścić dyszę. O tym, jak skutecznie wyczyścić, pokazuję w innym filmie na naszym kanale. Albo w heatbreaku coś się zatkało i trzeba przeczyścić, bo na przykład filament jest zanieczyszczony, to co zdarza się nawet u najlepszych producentów. Albo inna opcja, kiedy ekstruder przestanie podawać filament, jest taka, że filament spadł ze szpuli i zacisnęła się na nim taka pętla w postaci szubienicy. W zasadzie dla samej drukarki nie jest to jakoś specjalnie groźne, poza wadliwym wydrukiem, straconym czasem i filamentem. W takiej sytuacji może się Wam mocno porysować płyta, bo ten filament wtedy szoruje po tej płycie niczym szczotka druciana. Józef Prusa w swojej najnowszej drukarce M K cztery zastosował specjalne prowadzenie filamentu, które bardzo dobrze, które jest bardzo dobrym ro-, rozwiązaniem, ale mimo to nie gwarantuje stuprocentowej pewności, że filament nie spadnie Wam za szpuli. Kiedy filament najczęściej spada? Filament najczęściej spada, gdy jest cały świeżo odpakowany kilogram i dopiero co zaczęliśmy nim drukować. W takich momentach warto zwracać na to szczególną uwagę, nie tylko podczas druku pierwszych warstw. W sprawie serwisu waszej drukar-, drukarki link znajdziecie w opisie. Pamiętajcie też, że zawsze możecie skorzystać z usługi ko-, konsultacji w zakresie druku trzy D, podczas których dowiecie się między innymi jak modelować detal do druku i jak najlepiej go ustawić na stole, aby zaoszczędzić czas i nie marnować filamentu na wadliwe wydruki.